Moi drodzy, dziś wykonamy gwiazdkę. Zatem zapraszam Was do wspólnego szydełkowania, do oglądania filmu do końca. A wszystko po to, bym mogła dla Was tworzyć jeszcze więcej dobrych treści. I również po to, bym mógł mnie zauważyć program youtuberski. Własnoręcznie wykonane gwiazdki mogą być już dekoracją na teraz, ale mogą być też dekoracją na przyszłość, czyli na święta. Wszystko zależy od materiałów użytych. Na przykład użyjemy sznurka jotowego, mogą być na teraz, użyjemy jakichś złocistych kordonków, mogą być na później. Zatem wszystko zależy od naszej wyobraźni. A teraz zróbcie sobie ulubioną herbatkę, szydełka w dłoń i zaczynamy. Przechodzimy do okrążenia pierwszego. W tym okrążeniu będziemy budowali kwiatek, czyli środek naszej gwiazdeczki. Zatem wykonujemy magiczne kółeczko, u mnie pojedynczo nawijane z jednym oczkiem łańcuszka od razu. Możecie wykonać podwójnie nawijane albo utworzyć magiczne kółeczko z kilku oczek łańcuszka. Wykonujemy jeszcze dodatkowo dwa oczka łańcuszka. Mamy ich razem 3 i one będą, te trzy oczka łańcuszka, nam stanowiły pierwszy słupek. Następnie wykonujemy dwa oczka na przerwę. Przechodzimy teraz do wykonania płatków kwiatka w postaci popcornów. Zatem wykonujemy 3 słupki, wyjmujemy szydełko i teraz pierwszy słupek będziemy łączyli z trzecim. Popatrzcie, jak ja to wykonuję. U mnie popcorn na szydełku będą stanowiły tylko 3 słupki. Dalej wykonujemy dwa oczka łańcuszka na przerwę. Zestaw słupek, dwa oczka łańcuszka na przerwę, popcorn z 3 słupków, dwa oczka łańcuszka na przerwę. Powtarzamy do końca okrążenia. Takich zestawów w pełnym okrążeniu potrzebujemy 5.
Pracujemy i spotykamy się na końcu okrążenia. Okrążenie pierwsze zamykamy oczkiem zamykającym, oczkiem ścisłym. Pierwsze okrążenie mamy gotowe. Przechodzimy zatem do okrążenia drugiego. W drugim okrążeniu będziemy wykonywali ramiona naszej gwiazdki i tych ramion będziemy, tak jak i płatków, mieli 5. Zatem przechodzimy oczkiem ścisłym do pierwszej przerwy z dwóch oczek łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Następnie wykonujemy 3 oczka łańcuszka, które będą nam stanowiły pierwszy słupek. Dalej wykonujemy 2 słupki, 3 oczka na przerwę i w tej samej przestrzeni 3 kolejne słupki.
Następnie oczko łańcuszka i ramię będziemy łączyli oczkiem ścisłym w kolejnej przerwie z dwóch oczek łańcuszka z poprzedniego okrążenia. Następnie na kolejne oczko łańcuszka i przechodzimy do następnej przerwy z dwóch oczek łańcuszka i będziemy powtarzali zestaw 3 słupki, 3 oczka łańcuszka na przerwę i 3 słupki w tej samej przestrzeni. Dalej oczko łańcuszka i ramię będziemy zamykali w kolejnej przestrzeni z dwóch oczek łańcuszka oczkiem ścisłym. Dwa ramiona naszej gwiazdki mamy gotowe. Przechodzimy do wykonania kolejnych trzech. W sumie w pełnym okrążeniu potrzebujemy ich mieć 5. Zatem zestaw 3 słupki, 3 oczka łańcuszka na przerwę i 3 słupki w tej samej przestrzeni z dwóch oczek łańcuszka, oczko łańcuszka i oczko ścisłe w kolejnej przestrzeni z dwóch oczek łańcuszka z poprzedniego okrążenia będziemy powtarzali aż do końca naszego pełnego okrążenia. Pracujemy, tworzymy nasze ramiona gwiazdki i spotykamy się na końcu okrążenia. Drugie okrążenie i ostatnie zamykamy oczkiem ścisłym, wbijając się w trzecie oczko łańcuszka.
Mamy 5 ramion gwiazdki, zatem to nasze drugie okrążenie jest ostatnim, jest gotowe. Odcinamy niteczkę. Tym razem nie wykonujemy już dodatkowego oczka łańcuszka, tylko odcinamy niteczkę. Przechodzimy do ukrywania niteczek. Popatrzcie, jak ja to wykonuję. Pamiętajmy też o bardzo dobrym zabezpieczeniu naszego magicznego kółeczka. Przechodzimy do blokowania. W tym celu używamy domowego sposobu, czyli kawałka styropianu, bądź gotowych puzli też styropianowych i oczywiście szpilek. Nadajemy odpowiedni kształt naszej gwiazdeczce. Jeśli chcemy otrzymać gwiazdeczki takie bardzo sztywne, wówczas przed samym formowaniem tego kształtu, przed samym tym przypinaniem do styropianu, moczymy ją w łudze, czyli w krochmalu. Jeżeli natomiast chcemy uzyskać tylko takie bardzo delikatne usztywnienie, to możemy na przykład popryskać lakierem do włosów. Nasza gwiazdeczka gotowa. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie moich tutoriali. Każda minuta obejrzana przez Was mojego tutorialu przybliża mnie do przyłączenia do programu youtuberskiego.